Hello, my vagos! <laughs> Take care, officer. Co jest? Szeryfka kupiła pakiet. Nie wierzę w to. Ja już myślałem, że jest jakiś przypał. Wysiadam z samochodu i patrzę tam, gdzie klient powinien być, podchodzę, pukam do klatki, a tu szeryfka otwiera. Ja mówię, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. A ona mówi, nie, spokojnie, spokojnie, Charlie, masz pakiet? Ja mówię, mam. No i zapłaciła i poszła. W mundurze, w mundurze.
Człowieku, nie strasz. W mundurze.
W mundurze.
Ale wiesz, co tam jest? A bo ty myślisz, że to policjantka.
A co, to nie
Tam jest taki czerwony budynek i tam się, wiesz, odgrywa rolę podczas seksualnych akcji. I to była policjantka, która cię może skuć w kajdanki.
O kurde.
Ale niekoniecznie idziesz do więzienia.
A teraz po prostu sama chciała się skuć, dlatego po mnie zadzwoniła. To wszystko jasne.
Tak. Tak.
To wszystko jasne. No dużo wiesz o tym mieście, powiem ci, Erwin. Jestem w szoku.